Patrząc z perspektywy poprzednich wyborów, czy to październikowych, czy kwietniowych, z tego roku no, frekwencja jest zdecydowanie mniejsza. I mówię tutaj o mojej komisji, to jest komisja obwodowa numer jeden, więc no tak jak wspominam, jest zdecydowanie mniejsze zainteresowanie niż w poprzednich, w poprzednich wyborach.
W, u pani w komisji podobnie?
W komisji mojej numer dziesięć jest to samo, nie będę się powtarzała, jest bardzo mała frekwencja.
I jeżeli przychodzą, to raczej młodzi ludzie w średnim wieku, czy da się to jakoś w ogóle określić?
Osoby starsze właśnie przychodzą. W tej przed chwileczką była osoba, która miała sto lat, przyszła pani, tak, z dwudziestego czwartego roku. Po prostu ludzie starsi, bardzo mało młodych, bardzo mało.
Jak państwo myślą, z czego to się może brać, że przychodzą właśnie osoby starsze, chociaż tak de facto wydawałoby się, że Unia Europejska, Parlament Europejski to coś, co powinno być ważne dla młodych.
No tak, zdecydowanie wychodziłoby na to, że to jednak jest w interesie wszystkich młodych ludzi. Natomiast nie wiem, wydaje mi się, że może, może przesyt tych, tych wyborów, które mieliśmy ostatnim, więc może z tego powodu gdzieś już ludzie mają troszkę dość. Natomiast, tak jak koleżanka wspomniała, u nas w naszej komisji również przeważają osoby starsze. Mniej jest młodszych ludzi, więc co tu dużo mówić, no jest naprawdę niskie zainteresowanie.
Ta frekwencja u państwa na godzinę dwunastą, na jakim była poziomie?
U nas bodajże było, bo ja do, y, przystąpiłem dopiero o czternastej, natomiast u nas było w granicach chyba pięć procent.
U nas dwanaście procent. Troszkę lepiej,
Czyli troszkę lepiej.
Troszkę lepiej.
troszkę lepiej.
Idzie pan głosować, tak?
Tak.
Dlaczego?
Bo to jest moje prawo.
Bardzo niska podobno frekwencja, jeżeli już to przychodzą osoby starsze, a wybory wydawałoby się bardziej, na których powinno młodym ludziom zależeć. Jak pan sądzi?
A mnie wyciągnął właśnie syn.
Czyli jednak młodym zależy.
Co niektórym pewnie tak. Każde wybory są ważne. Niech oddaje głos każdy tak, takie, jakie ma przekonania.
Ważne, żeby iść.
Ważne, żeby, żeby frekwencja była też wysoka.
Sądzą panie, że ważne są te wybory?
Bardzo ważne.
Dlaczego?
Na pewno będzie lepiej młodym i no i nam też.
Bardzo mało osób dzisiaj idzie głosować. Z czego wynika taka niska frekwencja?
Nie wiem właśnie. Bardzo się dziwię. Bardzo.
Jeżeli już idą, to idą osoby starsze.
Każdy jest przyzwyczajony od młodych lat i może przez to.
Czyli te starsze osoby po prostu czują, że mają prawo, korzystają.
Tak. Tak, dokładnie, dokładnie.
Głosował pan?
Tak, głosowałem.
Dlaczego?
No bo trzeba. To jest taki nasz obowiązek, bo jak młodzi nie zagłosują, to inne osoby zagłosują wbrew woli młodych, prawda?
No właśnie, okazuje się, jak tutaj pytaliśmy w komisjach wyborczych, że do tej pory same starsze praktycznie osoby, bardzo mało młodych.
To chyba normalne na wyborach europejskich, bo młodzi stracili wiarę w niektóre e, części tej instytucji i stwierdzają, że nie, ma, nie mają już na to wyboru. Inni, inni zagłosują, no trudno.
Liczycie Państwo na to, że może jeszcze się zmobilizują ci młodzi i ponieważ taki piękny dzień, to przyjdą na koniec.
No tak liczymy, że może tak będzie. Na spacer wyjdą, na lody i przyjdą głosować. No mamy taką nadzieję.
Tak, mamy troszkę więcej jak półmetek tego dnia wyborczego, więc no, mamy nadzieję, że jeszcze, jeszcze, jeszcze ta frekwencja się zdecydowanie zwiększy.
Ale problemów z głosowaniem nie ma, takie, żeby ktoś...
Żadnego, żadnego problemu nie ma. Jest wszystko tak lepiej zorganizowane, przynajmniej w naszych komisjach, ale chyba tak, nie ma ni- nic.
Dotychczas.
Czyli tylko brakuje wyborców.
Tylko wyborców i nic więcej, tak jest.
Wyborców, tak jest.